Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Gremlin. Słuchajcie, w Dead by Daylight już na stałe zagościł drugi chapter z Stranger Things. A to oznacza, moi drodzy, że The First Vecna już na pełnej w nas wjeżdża. I właśnie dzisiaj chcę wam pokazać dwa mecze przeciwko Vecnie. Jeden mecz, nie będę ukrywał, tam się killer chyba dopiero uczył. W drugim meczu już był troszeczkę bardziej ogarnięty, także mam nadzieję, że wam się obydwa meczyki spodobają. Był co prawda jeszcze trzeci mecz, gdzie no killer był bardzo mocno napocony, byśmy go praktycznie pokonali, ale no, dojechał nas tuż przed bramą. Natomiast specjalnie go wam tu nie wrzucam, bo jeżeli chcecie zobaczyć więcej tego typu meczy, wbijajcie koniecznie na twitch kropka tv slash gremlinpan. Linki wszystkie do moich wszystkich social mediów znajdziecie w opisie, tak samo do tego mojego nowego kanału vlogowego, także wbijajcie. No a już dłużej nie przedłużam i zapraszam do materiału. No i dobra, od razu będziemy mieli walkę z tą Vecną nową. Nie walczyłem przeciwko niemu jeszcze, więc yy, nie wiem, jak się przed nim ucieka. Czy mamy szansę? Może nie pójdę do maina, tylko tu. Wydaje mi się, że on jak jest, to z drugiej strony maina. Okej, jakaś klątwa padła. Nie pamiętam, czy e, nowa Vecna ma e, totemy. Ale tu są zegary w ogóle. Od razu w tym skinie widzę, że jest. Hmm. Jak pamiętam, jak oglądałem jakichś youtuberów, którzy tam na P T B grali, to mówili, że fajny, ale trudny killer. Się zastanawiam, czemu tylko ja kręcę geny. Okej, tu leżą te zegary. Piwnia w szaku.
Ciekawe, że tak kopnął. Który ma tego swojego perka. Ale surwy się trochę obijają, takie mam wrażenie. Są co prawda dwa geny teraz kręcone, no jeden już. Mam nadzieję, że któryś... A, chyba tamten był kręcony. Hmm. Aj, surwy, surwy. Tyk. Tup, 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 tup. Jak ja się tego wystraszyłem. Zadymek. Ej, bez kitu, ja już trzeciego gena kończę, a oni nic nie robią. Hmm. Killerowi tak średnio idzie. Mhm. Nie mam pojęcia. Dobra. Widzę, że e, jeden z randomów postanowił coś zacząć kręcić. Jak miło z jego strony. No w ogóle mam dwa. Mam nadzieję, że trzeci gdzieś tam jest. Ajajaj. Odciągnę go od tamtego gena.
Chcesz mnie zamienić? A nie, czekaj, ja nawet ranny nie jestem. Dobra, to luz. Mogę się ganiać tak cały dzień. Zium. No dobra. Dostał jakieś zranienie, niech mu będzie. No dobra, moi drodzy. Kolejny meczek z nowym killerem. Pewnie teraz dostaniemy srogi wpierdziel, skoro poprzedni się tak dopiero uczył. No cóż, zobaczymy, jak to będzie. Trzymajcie kciuki. <laughs> Ja pójdę, założę od razu Gamparta gdzieś. Czemu by nie? Żebym trafił. Ajajaj. Eee. Na tego założyłbym. Czemu by nie? Nie wiem, czy mnie widział. Widział. Ale będę miał Mori. No, to ten już jest lepszy killer.
A, a ten z M jeden.
Dzień dobry, kochany widzu, miło, że wpadłeś.
Siema, Pokemems. Czyżby? Czyżby miał e, Lightborna? Ajajaj. Czy ja tymi zegarami to mogę ściągać, czy jak to działa? Nie no, fajnie. Ten sobie tu kręci. Serio? Dobra, leci ktoś po mnie. Łaskawca. Ech. Cofa pod haki. No co za gnój. A nie, to tamten debil przybiegł. Aj. A, nie wystraszyłeś mnie. Czemu ten debil random? Co chodzi z tym zegarem? Ech. To ma pewnie jakiś związek z filmem, ale ja tak średnio oglądałem Strangersów. Dobra. Ja tu założę gamparcy i tyle. Ech. Hmm. Czuwak.
Okej. No halo, odblokuj się. O, to jest dużo, dużo lepszy ten killer. On ją kampi. Trochę na odległość. Wow. Nie gadaj, że killer tunelarz śmierdziel. Nice boost. Mogę uciekać, ale będzie ciężko. Tam kręcą. Będę miał mori, będę miał mori. Ajajaj. No dobra. <clears throat> No mówię, ten killer już jest taki e, mocniejszy. Bo ten poprzedni to taki bambik był, no co mam wam powiedzieć.
You only delay the inevitable.
Chyba skończyć, tam jest chyba generator.
No nie, no. Musiałeś akurat mnie stunelować. Niemiło, niemiło. No cóż, jak widzicie, czasem trafia się killer taki, że robisz go jednym palcem, to jeszcze trzymając go w dupie. A czasami jest średnio. No i teraz było średnio.